Po którym widać również, że cierpi, że wygląda rzeczywiście dużo gorzej, bo cierpi na nowotwór śmiertelny, złośliwy, ma być dzisiaj zatrzymywany przez Żurka i osadzany w więzieniu, mimo że nawet jeśli cokolwiek byłoby nie tak w tym Funduszu Sprawiedliwości, to nie ma nawet jak mataczyć, dlatego że wszystkie dokumenty są w rękach dzisiaj Ministerstwa Sprawiedliwości, czyli Żurka. Więc dlaczego zatrzymywać chorego człowieka po to, żeby robić igrzyska i pokazywać, patrzcie, kolejnego złodzieja pisowskiego aresztujemy. To jest, szanowni państwo, bestialstwo, można powiedzieć, na oczach całego społeczeństwa.
No mówi pan o tym, że to jest bestialstwo, ale kiedy
Bestialstwo, za które ludzie odpowiedzą. Rozkaz wydany przez Tuska, w związku z tym właśnie dlatego Bodnar odszedł ze stanowiska, bo Bodnar nie chciał wykonywać już tych rozkazów, bo pewnych granic nie chciał przekraczać. Ma na tyle wyobraźni również prawniczej, że wie, że tego rodzaju dyspozycje i ich wykonywanie są po prostu działaniem przestępczym, w związku z tym odmówił i przestał być ministrem sprawiedliwości i to wprost powiedział Tusk. Bodnar chciał w sposób cywilizowany, czyli zgodny z prawem, więc trzeba było wziąć Żurka, który nie ma za nic jakiekolwiek przepisy prawa i będzie po prostu wykonywał polityczne zlecenia Tuska. To nawet Tusk powiedział, więc co tu więcej wyjaśniać.